Więc uważajcie na te takie ezoteryczne pułapki, które często właśnie mają na celu wywieźć nas w pole. Nie mówią prawdy, nie mówią o eschatologii, czyli o tym, co było na początku, tylko jakby omawiają schemat budowy wszechświata, kosmosu, który został stworzony przez aniołki, <laughs> takie jak my, czyli inne świadomości, po wyjściu z domu. Bóg nie stworzył, nasz rodzic, mamo, tata, nie stworzył tego wszechświata. On został niejako stworzony właśnie jego rękoma, bo my jesteśmy tymi rękoma, narzędziami, ale on bezpośrednio nie uczestniczył w tym. My tylko wzięliśmy, że tak powiem, zapożyczyliśmy od niego energię i z tej energii miłości potworzyliśmy światy, które się popsuły.